Jest, mam amfibię. Chcesz? Jak chcesz, to się do mnie dołącz.
To właśnie mam problem taki jeden. Dobra. Ej, żyjesz? Żyjesz?
No wbijaj do amfibii.
Dobra.
Czemu tu masz więcej punktów?
No bo ja zabijam.
Jesteś tutaj czy nie? Nie macie.
Zaraz biję. Jest tam ktoś?
No, to prawie pełne.
I ty kierujesz? A wiesz, że ja nie mogę strzelać, tylko się patrzyć.
No. No to ja też wychodzę, szukamy auta.
A... Nie, to dojedź do wody, jak to będzie wyglądać. Dobra, wyjdź.
Trzeba do...
Wyjdź.
Ja nie wychodzę, ja szukam tego. I jedziemy do punktu A, bo tam są autka. O kurde, zaraz zostaniemy. Wysiadaj, wysiadaj. Chyba nie. Wsiadasz?
Pokażę wam, jak się... Ej, no weź, daj mi sterować, pliska.
Nie, bo ja chcę dojechać do auta.
Ja lepiej steruję.
Nieprawda, ja lepiej kieruję.
Co to za gówno?
O, jest tutaj! Tutaj przed nami.
A to czołg trzeba.
Jep, jep, jep! Rozjadę go! Czemu nie da się... O, rozjechałem go. O, patrz kto jedzie, patrz ktoś jedzie. Siedź.
Ej, uważaj za nami! Wysiadam! E! Ja go... Jest. Zabiłem.
Dobra, to ja idę po samochodzik. Uważaj za tobą. Na pochybelsku. Mam samochodzik.
Dobra, spoko. Ej, tu był jakiś gościu obcy.
Ja pierdolę, wszystko jebło! Ja idę do B. C4, kurwa. Ja idę do B i tam może być samochodzik. O, jest autko.
Ej, wiesz co ja zrobiłem?
O kurwa, ruski, ruski. Paruskie świnie.
Dobra, dobra, ja już wbijam do ciebie.
Do autka?
No.
Moje autko zostało rozjebane przez jakiegoś ciula. Nie mogę jechać. Wysiadaj, wysiadaj szybko. Chodź po nas.
Ej, C4! Ja mam C4!
Chodź, tu jest następne. To ja po ciebie podjadę, jak go rozwalisz.
O, zginęłem. Jezu, trzeba zacząć grać, a nie biegać po autka. Dobra, teraz idę po auto i już to w dupie mam.
On mnie zabił, nie? A ja tam chciałem C4 rzucić i wybuch, żeby no...
Czekaj, gdzie jest auto? Na E jest auto, szybko do E. No jestem koło auta.
Na B jest auto. Ja też.
A ty jesteś na jakim punkcie?
Kurde, dedłem.
No to wbij na E.
Dobra. Ej, weź wbijmy do jakiegoś czołgu, dobra? Do Lawę 25, stary, to będzie...
Dawaj do mnie.
Ale autkiem gówno zrobimy, ciągle dodamy, a chodź do czołgu.
No nie, bo strzelasz.
A, ja tak strzelam jak...
No to przejmujemy bazę. Ile masz punktów?
1800.
Tak się jeździ, matole. What the fuck? Ale palimy się. No żal.
No czemu wychodzicie? Dopiero im...
No <laughs> dobra, już zaczynamy od teraz grać, okej?
<laughs> Mówisz to ciągle.
Nie, bo teraz jeździliśmy cały czas autkiem. To gdzie się rodzimy? Gdzie się to rodzi? Dawaj na B.
Przecież nie. Ej, dobra. Ej, wy... Ej, powiedziałem, gdzie się urodziłem.
Na B. Nie wiem gdzie to. Dobra, poszedłem na E, bo B było zajęte.
To...
Idziesz na B? Na E? Czy gdzie ty jesteś? Dobra, jedziemy tam. No, gonimy ich. Dawaj, strzelaj, strzelaj.
Zmieniam.
Dobra, wysiedli chyba, nie?
Jeszcze... Nie, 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 nie.
Tu jest, tu jest.
Ej, zabiliśmy nich. Ej, uważaj, tam, tam!
Tu jest jeszcze jeden.
Stój, stój, stój!
Wiem, wal. Gdzie on jest, ten typo? Chyba zginął, nie?
Ale w czołg, w czołg. O kurde, odsuń się! Uciekaj! Uciekaj!
Jedziemy do A.
Ja idę C4 czołg pod czołg podstawić. Ej, powiedzcie mi, skoczyłem to pod...
Potrąciłem go.
Co?
Potrąciłem takiego typka i zginąłem.
A jest tam czołg jeszcze?
Nie. Dobra. Jezu, jak ja rzadko gram na takich mapkach. Jest, będę koło ciebie. Nie, nie gin teraz.
To jest snajper, chodź.
Tu jest, patrz.
Wiem.
Zabiłem. Asystę mam.
Tutaj też.
O, dawaj, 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 dawaj.
Ale ja kieruję.
Dobra.
Zamień się. Wyłaź. Wyłaź.
No. Chociaż ty masz lepsze działko. Ej, ja zawsze jak... <laughs>
Rozjechałem kogoś z nas, czy mi się wydaje?
Ej, nie, teraz bij, stój!
Chyba zginiemy, więc się posunę. Ty nie jesteś mechanikiem, nie?
Nie. Ale zaraz mogę wbić.
No to wbijesz. Tu ktoś biegnie. Tu ktoś jest.
Gdzie? To próbuj też może.
Tutaj. No pruje.
Dawaj, jedź w prawo.
Na A. Tu jest ktoś. Dobra, zabiłem go. Tu ktoś biegnie.
Dobra, asysta.
Znowu ja go zabiłem, czy mi się wydaje?
Ej, uciekaj, uciekaj.
Dobra, nie. Jak poleciał w kosmos, widział?
Gdzie poleciał? Dawaj, dawaj, wbij!
Nie mogę, bo on się ładuje.
Ej, wbijaj tam! Ej, przydałoby się teraz tego.
O, patrz, tu jest. <laughs> Zabiłem.
Nie widziałem go. Tam jeszcze!
Gdzie?
Tam! Tył, tył, tył! Tył! Bo tam!
Nie widzę.
Tam gdzie jeszcze... Tutaj! Pod nami! Je, uciekaj! A nie, to było jakieś gówno. Ej, wiesz co? Ja... No, ja jak...
Przejmujemy czy nie? O, czekaj, tu ktoś jest.
No, czy przejmuj. Ej, jak...
Tu, za nami, za nami. Tu ktoś biegnie. Dobrze.
Ja się schowam, zabiję.
Tutaj. Ale nas rozwalił, ale my go chyba też, nie? Czy nie?
Nie wiem.
Dobra, to było na B. To szybko na B idziemy.
Ej, dobra, a wiesz co ja ci powiem? Ja biorę tego.
C4. Ja idę na B szybko.
Ja biorę...
No, weź tego mechanika.
No, mechanik. Spoko i... Kurde!
O, czekaj, stoi tutaj. Trzeba szybko zapieprzać.
No to wbijaj tam. A ja przyjadę, bo się źle...
O, jest, ale 75% tylko.
No to ja go całego uleczę. Tylko powiedz mi na jakim punkcie.
No to szybko.
A dobra.
Na B.
No to jedź do mnie.
A ty gdzie jesteś? Wrogi czołg.
No jedź do mnie, szybko, szybko, szybko.
Podpaliłem czołg. Chyba. Albo on mnie. Gdzie on jest ten czołg? Wysiedli z czołgu. Albo wpadł do wody.
Ej, widzisz mnie?
Kurwa, zazginę. Szybko. Szybko, bo tu jakieś Chińczyki są. Dobra, wysiadam, wysiadam.
Da. Patrz, gdzie jestem.
Wysiadłem. Idź tam po to, bo on rozwalili go.
Kurde, a tak... To dawaj, gdzie on się respi.
No właśnie wiem. O, jest, jest, jest. Dobra, mam go. Fuck, zaraz chyba dostanę. Wsiadaj.
Kurde, dobra.
No to niech wysiada. Tu ktoś zginął, czyli tu są. Wydawało mi się, że ktoś tam stał. Tu biegnie... A, to nasz. A może strzelać, czy nie?
No, tylko że tak do dupy.
No może ten koleś zaraz się zwinie.
To wiesz, jaki jest sposób, żeby się zwinął?
Jaki?
Jedź jak debil. O, dobra, dwójka. Dobra, jestem. Dobra, teraz możemy przyjmować ładnie. Ja cię będę leczył.
Jak dostał od kogoś? Łota! Lecz szybko, szybko, bo zginiemy!
4.
Szybko, wysiadaj.
Ale asysty idą.
Dobra, wsiadaj, wsiadaj, szybko wsiadaj. Dobra.
Ale expie.
Tu ktoś idzie. Dobra, jedziemy na punkt jaki? Na C.
No. Expie, expie.
Dobra, na D pojedziemy, co? Albo na E.
No.
Który jest najbliżej D chyba, nie? No to jedziemy na E.
On jest tam w krzakach. Zabity. Zabity.
No nie. Skończyło mi się magazynek.
Ej, teraz się gdzieś skitraj pod jakiś... Dach, wjedź tutaj. Wjedź pod ten most, jakby się...
Przed nami, przed nami, przed nami. Dobra, zabiję go. Tam po prawej stronie ktoś jest. Ale patrz, będziemy mieć zakapowanie. O kurde!
O kurde.
Skąd dostaliśmy? Wyłaź!
Ej, to powiedz tylko wyłaź, to ja już idę leczyć, spoko? Ej, jak...
Dobra.
A gościu wsiadł?
Nie, mamy prawie po 4000 tego.
Dedłem, dedłem.
Serio? To dawaj szybko na E.
Dobra, dobra.
O kurde, tu ktoś jest.
No to uciekaj, jedź szybko, jak najszybciej.
Właśnie chciałem go zabić. Dobra. Czekam na ciebie.
Jest ktoś u ciebie?
Czekaj, kończę odcinek i zacznę drugi.